Dzisiaj łowimy mięso mielone. Tak. Mięso mielone się kroi. I się wkłada na patelnię. Po prostu patelnia pełna mięsa mielonego. To jest esencja. Esencja. Nastawiamy na mały gaz, żeby się nie zjarało. Tak.
Zjałało.
Zjałało. Tak.
Cicho, bo mamy Andzia po prostu gotuj.
Tak, proszę.
Nie, i znowu będzie.
Proszę mojego pomocnika, Alicja.
Już idę, już idę, już idę.
Nie, ja nie.
Albo Alicja, to jest Alicja. Mój pomocnik.
Witamy Alicję.
Alicja, ja będę ci kroić, ty będziesz kłoić, a ty będziesz maczała w tym oto czymś.
Okej.
To takie dobre jest.
To oto coś.
A tu nie ma w czym macać.
Masz tu macę. Nie robisz delikatnie, bo nie może być za dużo tej przyprawy, bo wtedy jest z dupy niedobre.
Przypławy.
Okej.
No. Niedobre.
Nie, nie wyszło troszkę.
Co ty robisz za kulfony? Patrz, ja ci pokażę. Się robi tak, tak, delikatnie.
Okrągłe mają być?
Z jednej strony.
A co ty robisz, mielone?
Tak, ja robię mielone na mój sposób.
Aha.
Proszę. Tak, delikatnie dotykasz. Dosłownie tylko dotykiem. Mogę wam zrobić kanapki, jeśli chcecie.
Smarasz.
Kanapki po mojemu.
Ja poproszę piwku.
Kanapki di fromage. Tylko to umiem po francusku. Nie? Za mało, tak. Moja... Przypławy teraz tu.
Gwiznął chipsy.
Nie!
Niedoprawione trochę.
Nie psuj mi tego efektu, ty debilu. Tu przypławy się robi.
Co to za kulfony?
Ej, Andzia doszła do wniosku, że akse to jest efekt siekiery. Bo akse to jest siekiera po angielsku.
Bo dzisiaj się... Czytałam o nich w szkole słownik.
Co on tu ma na sobie?
To jest papryka, właśnie papryka ostra.
No.
Trzeba dużo ostra.
Ej, daj do chipsów trochę tej papryki, to będzie lepsze.
Ja wam dodam.
Weź dosyp tam.
Chipsy po andziowemu.
Tak, ja robię...
Jeszcze oregano.
Nawet chipsy potrafię robić.
Nie, tego nie wiem. Tak, oregano jest dobre.
Chyba się na ziemię posypało.
Oj, trochę. To ja tu sprzątam.
Oregano jest dobre.
Nie ruszaj mojego tajnego sosu.
Dobra, a z czego on jest?
Teraz woda po alowemu.
Nie, nie rób już, nie.
Czy tam sok, czy co to tam jest?
To jest sok rozcieńczony syropem.
Zaraz. Czekaj, jeszcze miałam kroić, tak? Ja ci kroję, patrz.
Syłopem.
No, kroj.
Spadaj! Idź sobie, ja już mam nagranie skoku, tańczenie skoku.
Proszę. Ej, daj to na YouTube.
Dam, zobaczysz.
Obejrzyjcie to na YouTube.
Check this out!
Shake your pupka.
Tak jak Ali Kot się bawi maskotką Big Brothera.
Ja to jest forma. Dobra, koniec filmu, koniec, bo już muszę się skupić na
A ja w ogóle to znalazłem gdzieś na tym.
On się bawi, to ja się nie bawię.
jedzeniu.
O Jesus.
A oni nie mogli z beki, jak to oglądali.
No co, muszę dopieszczać mojego kota.
I w końcu nie poszłam do Auchan, wiesz, bo za daleko, mi się nie chciało w taką pizdę iść do Auchan.
No ja.
Poszłam na... I wiesz, jaki mi mielony sprzedała? Patrz, jasne. Jak ja mam z tym cokolwiek robić?
Krystian, nie nagrywa już, bo...
Jasne mielone.
No to znaczy, że surowe i że dużo...